Hughlofting, Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Rozdział 7. Most z małp. Trzeba przyznać, że Ermintruda jeszcze nigdy nie widziała swojego męża tak wściekłego jak tamtej pechowej nocy. Ze złości aż zaciskał zęby i wszystkich wyzywał od idiotów. Rzucił szczoteczką do zębów w kota. Odziany tylko w nocną koszulę, biegał po całym pałacu jak szaleniec, budząc po kolei wszystkich służących, ogrodników, kucharzy, guwernera swojego syna, a nawet fryzjera. Wszyscy musieli przyłączyć się do żołnierzy i ruszyć na poszukiwania sprytnych uciekinierów. Nie odpuścił nawet swojej małżonce, która mimo bólu stóp po tańcach w niewygodnych butach zmuszona została do wzięcia udziału w wielkiej akcji poszukiwawczej. W tym czasie cała ekipa doktora Dolittle pędziła w kierunku miejsca, gdzie czekały na nich chore małpy. Ponieważ prosiaczek miał króciutkie nóżki i trudno mu było dorównać kroku swoim przyjaciołom, Dolittle w końcu wziął go na ręce. Było mu oczywiście przez to dość ciężko, ponieważ musiał jeszcze taszczyć ze sobą swój bagaż i torbę lekarską. Król był święcie przekonany, że bez trudu znajdą bandę uciekinierów, biorąc pod uwagę fakt, że doktor był obcokrajowcem, który zapewne słabo orientował się w terenie. Nie wiedział jednak, że lekarz podróżował w towarzystwie małpki Chichi, która znała okolice lepiej niż niejeden żołnierz. Wiedziała więc doskonale, gdzie znajduje się idealne schronienie, do którego prawdopodobnie jeszcze nigdy nie dotarł żaden człowiek, i powiodła wszystkich do wielkiego, pustego pnia między skałami otoczonymi gęstym lasem. Schowamy się na pewien czas tutaj, oznajmiła. Ruszymy spokojnie w dalszą drogę do kraju małp, gdy żołnierze zniechęcą się i zawrócą do pałacu. Zostali więc przez całą noc. Wprawdzie dochodziły do nich odgłosy wydawane przez żołnierzy, którzy przeszukiwali las, ale i tak mogli się czuć zupełnie bezpiecznie, ponieważ o istnieniu ich kryjówki nie wiedział kompletnie nikt. Kiedy świt zaczął przedzierać się przez gęstwinę liści, usłyszeli królową, która zmęczonym głosem oznajmiła, że nie ma potrzeby prowadzić dłużej poszukiwań. Lepiej wrócić do domu i trochę się przespać. Gdy żołnierze zakończyli przeczesywanie terenu, małpka zarządziła wyjście z ukrycia. Wszyscy więc ruszyli w stronę kraju małp. Państwo, do którego zmierzali, znajdowało się bardzo daleko od ich kryjówki, więc była to naprawdę długa i wyczerpująca wędrówka.
Zmęczenie dawało się we znaki szczególnie prosiaczkowi Geb Geb, ale gdy marudził, dawano mu mleczko z orzecha kokosowego, które uwielbiał. Trzeba przyznać, że jedzenia mieli zawsze pod dostatkiem, ponieważ Polinezja i Chichi świetnie znały się na warzywach i owocach, a co najważniejsze, potrafiły je łatwo znaleźć. Wszyscy jedli więc orzechy, figi, bataty, pijali często sok z pomarańczy, słodząc go dla smaku miodem, który wyciągali z różnych dziupli. To oczywiście tylko przykład, ponieważ mogli jeść właściwie wszystko, na co mieli ochotę. Papuga i małpka potrafiły bowiem spełnić niemal każde życzenie. Kiedyś zdołały nawet zdobyć tytoń dla doktora, któremu skończył się w międzyczasie cały zapas. Noce spędzali w namiotach wykonanych z liści palmowych i było im całkiem wygodnie, ponieważ wyścielane były miękką trawą. Szybko przyzwyczaili się do długich wędrówek, więc przestały być one dla nich tak męczące jak na początku. Wieczory również okazały się bardzo przyjemne, ponieważ gdy robiło się ciemno, siadały przy rozpalanym przez doktora ognisku i po kolacji słuchały opowieści Chichi o puszczy oraz przyśpiewek Polinezji o morzu. Chichi opowiadała naprawdę bardzo ciekawie. Małpy dysponują własnymi książkami historycznymi dopiero odkąd napisał je dla nich John, więc wiele odległych wydarzeń wplecionych zostało po prostu w bajki, które małpie dzieciątka mogą usłyszeć od swoich rodziców. Są one przekazywane ustnie z pokolenia na pokolenie. Chichi znała sporo takich bajek i historii od swojej babci. Jak się okazało, sięgały one kresów poprzedzających nawet Arkę Noego i potop, gdy ludzie zakładali na siebie skóry z niedźwiedzia zamiast zwykłych ubrań i zamieszkiwali skalne jaskinie, żywiąc się surowym mięsem. O gotowaniu nie mieli bowiem jeszcze bladego pojęcia, gdyż nie potrafili nawet rozpalać ognia. Od małpki można było usłyszeć o ogromnych mamutach i jaszczurach, które długością dorównywały współczesnym pociągom i chętnie spacerowały pośród gór, zrywając sobie listki z drzew. To wszystko, o czym opowiadała, było dla jej przyjaciół tak fascynujące, że mogli tego słuchać bez końca. Gdy ogień wygasał, biegli szybko po chrust, by znów go rozpalić i słuchać dalszego ciągu opowieści.
Gdy żołnierze wrócili do króla z pustymi rękoma, władca kazał im mimo wszystko kontynuować poszukiwania lekarza. Musieli wrócić tam, skąd przyszli i szukać aż do skutku. Doktor i zwierzęta zmierzali więc do krainy małp, czując się całkiem bezpiecznie, podczas gdy żołnierze króla deptali im po piętach. Gdyby podejrzewali, że tak się dzieje, Chichi znalazłaby pewnie jakąś nową kryjówkę, ale niczego nie przeczuwali. Pewnego dnia małpka weszła na dość wysoką górkę, z której można było dokładnie obejrzeć całą okolicę. Gdy tylko z niej zeszła, oznajmiła wszystkim, że znajdują się już blisko celu i dotrą tam lada moment. Nie było w tym zresztą żadnej przesady, ponieważ jeszcze tego samego wieczoru Chichi spotkała się ze swoją rodziną i pozostałymi małpkami. Były one na szczęście jeszcze zdrowe i z wielką nadzieją wypatrywały doktora, siedząc wysoko na drzewach. Gdy tylko Dolittle ukazał się ich oczom, wpadły w prawdziwą euforię. Wrzeszczały, machały do niego liśćmi i szybko zeszły na ziemię, by się z nim radośnie przywitać. Wzięły od niego walizkę, torbę lekarską i oczywiście zmęczonego prosiaczka Gep Gep. Następnie dwie inne małpki pobiegły do chorych z informacją, że właśnie przybył ich wybawca. Wszyscy radowali się tak głośno, że nie uszło to uwadze żołnierzy, którzy cały czas poszukiwali Johna. Teraz już doskonale wiedzieli, gdzie można ich znaleźć, więc zaczęli biec w jego kierunku. Olbrzymia małpa, która niosła Gep Gep, trzymała się trochę na uboczu, dzięki czemu szybko zauważyła, jak dowódca żołnierzy przedziera się po cichu przez chaszcze. Ruszyła więc natychmiast do doktora, by ostrzec go przed niebezpieczeństwem. Wszystkie zwierzęta wraz z lekarzem zaczęły uciekać co sił przed ludźmi króla. Tamci jednak nie dawali za wygraną i starali się biec za nimi coraz szybciej i szybciej, a najżwawszy z nich okazał się kapitan. Niestety lekarz niespodziewanie potknął się o torbę wypełnioną lekami, więc czarnoskóry mężczyzna był już niemal pewny, że zaraz go schwyta. Ponieważ jednak natura obdarzyła go wyjątkowo długimi uszami, jedno z nich wplątało się nagle w krzaki, przez co wszyscy pozostali żołnierze zmuszeni byli się zatrzymać i udzielić mu pomocy. W międzyczasie Dolittle zdążył wstać i znów biegł przed siebie jak błyskawica w towarzystwie wszystkich zwierząt. Chichi skutecznie ich dopingowała, wołając: „Dacie radę! Wkrótce będziemy na miejscu!”
Niestety nagle ujrzeli dzielącą ich od kraju małp przepaść, która była jednocześnie granicą królestwa Jolliginki. A to pech! Krzyknął pies Jeep. Jak my się tam dostaniemy? O rany! Zapłakało prosiątko. Ci źli ludzie zaraz nas dopadną i znów wrócimy do lochu. Na szczęście olbrzymia małpa wpadła na genialny pomysł i rozkazała kilku małpim samcom utworzyć prowizoryczny mostek. Chłopaki, do dzieła! Macie 60 sekund na zbudowanie mostu. Żołnierze zdążyli już pomóc kapitanowi, który właśnie biegnie tu niczym gazela. Nie ociągajcie się, raz, dwa! Doktora bardzo to zaintrygowało, gdyż nigdzie w pobliżu nie było żadnych kawałków drewna. Rozejrzał się, a gdy znowu spojrzał na przepaść, most był już gotowy i wisiał nad nią, a co ciekawe, składał się z ogromnej liczby żywych małp. Złączyły się ze sobą rękami i nogami, dzięki czemu wszystkie zwierzęta wraz z doktorem mogły swobodnie przedostać się na drugą stronę. Szybko, szybko, musicie już przechodzić, nie ma chwili do stracenia. Najbardziej bało się oczywiście prosiątko, ale na szczęście zdołało na czas się przełamać i dało sobie świetnie radę. Podobnie zresztą jak wszyscy inni. Ostatni przechodził Dolittle i akurat gdy dotarł już na drugą stronę, na skraj przepaści przybyli zziajani żołnierze. Byli tak wściekli, że spóźnili się o te kilka sekund, że wyli z rozczarowania i wygrażali mu pięścią. Na szczęście lekarz i jego przyjaciele mogli odetchnąć z ulgą, bo żywy most też przedostał się już na drugą stronę i żaden złoczyńca nie miał do nich dostępu. Po chwili odezwała się do doktora Chichi. Przybywało tu wielu naukowców, którzy czekali wiele tygodni, by zobaczyć, jak małpy budują most. Ale to nie jest jakiś cyrk i żadnemu człowiekowi tego nie demonstrowały. Tylko pan miał do tej pory okazję zobaczyć słynny most małp. Doktorowi to oczywiście bardzo schlebiało.